Przez cały wieczór widzę ją, tą piękną panią, błyszcza jak anioł. Jej ruchy uzależniają, wciąż mi jej mało, ja chcę ją całą. Ciemne włosy, duże usta, dla mych oczu to jest uczta. Mogę podziwiać ją całe noce.
Cześć widzowie! Dzisiaj wozimy baloty. Po trochu, po trochu i do twardego. Teraz stoimy tutaj na brzegu. To jest twardziej nad rowem, bo na środku to byśmy porobili kolejny i pewnie byśmy nie wyjechali. O. Tam jest druga laweta. Przeładowujemy. Baloty, 300 sztuk balotów. Także jest trochę do zwiezienia. <laughs> No dzisiaj planujemy tylko zabrać te dwie lawety. Całe załadujemy. Ale zawsze coś do przodu. Wcześniej nie było czasu zwieść. Nawał roboty. Teraz na spokojnie, jak nie pada. Te parę dni ma nie padać. Do czwartku chyba. Tutaj jak widać pierwszy przejazd robiliśmy już. No to się porobiły kolejny. No tak to jest. Jakby na każdej łące był taki nasyp jak tutaj właśnie przy rowie, to by nie było żadnego problemu wtedy. Ładujemy i jedziemy. No a tak jak jest mokro tutaj dużo niżej, no to robią się problemy. Zaraz będziemy przeładowywać. Zobaczymy, może tu pójdzie prosto. Pójdzie.
Wyjdę, nagram z zewnątrz. Z mokrego wywozimy tą lawetą, bo ma większe koła. Tamta ma ciężarowe, ta ma 500 balonówki, także zawsze to inaczej. W mokrym tak szybko nie przedrze. I zaraz będzie jedna pełna. Jeszcze trochę dowieziem. Po trochu, po trochu i będzie. Zaraz jesteśmy przy wyjeździe. Wyjazd jest tutaj, o. Widać także i do lewej strony. Tu pędu nabierzemy z góry i pójdzie. Jak najbliżej rowu pojedziemy. Tutaj widać jest mokro. Zaraz zobaczymy, którędy. Widać trochę towaru jest. Zaraz. Tam jakieś przybliżenie, o. Jedziemy. No widać, chciałem przejechać na pusto, przejechałem, zawrócić. No i już się przedziera. Także nałożymy może z 10 i trzeba będzie uciekać stąd. Znowu do suchego. Jak się chodzi, to się aż skacze. No tak to jest. O. Zobaczymy, jak to pójdzie. Od razu pociągniemy do przodu drugim ciągnikiem, żeby to szło jakoś pewniej, bo jechaliśmy pierwszy raz właśnie. Już się ciągnęliśmy, zaraz pokażę.
O, tutaj na dwa to jakoś ciągło, ale jest masakra. Jednym to byśmy tu nie ujechali. I rozładowujemy. Teraz ta będzie do pełnego i będziemy kombinować dalej. Cia.
Znalazł parę tyków gorących jak Hawaje. Maleńka weź bez kitu, bo tylko jeden taniec. Przez cały wieczór widzę ją, tą piękną panią, błyska jak anioł, jej ruchy uzależniają.
Chyba pójdzie, co? Zaraz zobacz. Udało się dojechać na twarde. Jeszcze dołożymy tutaj parę na górce. Nie gorzej będzie tutaj teraz przejechać, ale jakoś nad rowem pociągniemy i myślę, że wytargamy. Zobaczymy, co da się zrobić.
Jedziemy na linię. Zobaczymy, co to się stanie. O, teraz zaczął mnie ciągnąć. Laweczka dosyć obłożona, także zobaczymy. Przejechaliśmy przez najgorsze. Teraz trzeba doładować do pełna. Zepniemy ładnie. I wyjazd. No, bardzo się nie poryło, także jeszcze będzie można tak jeździć. Lina już zwinięta. Aby do wyjazdu. Jedziemy po ostatnie dwa baloty. Szwagier już zapina pasy, także wyjazd. Weźmiemy jednego z tej, drugiego wcześniej i uciekamy.
Udało się wyciągnąć bez zdejmowania. Teraz jedzie duży, także dużym pójdzie. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Taki trochę inny odcinek wyszedł, się udał, także na razie, cześć.